Bardzo serdecznie z tej strony Ranu. Chciałem wam od razu podziękować za wbicie 120 subskrypcji na moim kanale i wbiciu 43 łapek w górę. To, co zrobiliście, kurde, pod ostatnim odcinkiem, to się złapałem za głowę. Dobrze, więc mam dla was następny odcineczek z tej strony. Mam dla was taką fajną historyjkę z mojej zielonej szkoły. Od razu powiem, miałem kolegę takiego Andrzeja, nie będę podawał prawdziwego imienia, który hodował warzywa, takie, no nie wiem, jakieś fioletowe pomidory, wiecie, te sprawy. Naprawdę, on był strasznie dziwnym chłopakiem. Do dziś go nie rozumiem. Więc pamiętam, byliśmy w gimnazjum, tam, wiecie, tam gimba, to tam taki wiek młodzieńczy. No i druga gimba. Dochodzi jakiś nowy do klasy, no spoko, może będzie jakiś śmieszek czy coś. A tu się okazuje, że on taki poważny, taka grzywa do góry, taka fala jak mój kolega. Pozdrawiam cię, Krzysiu Marciniak. Teraz będziesz sławny, tak, tak. Bardzo zabawne. No i pamiętam, jak pan wychowawca, mieliśmy bardzo fajnego wychowawcę, spytał się, jakie ma hobby. No wiecie, jak chłopak to tam, wiecie, piłka nożna, czy tam jakiś sport, nie wiem, karty, szachy, co, byle co. A on powiedział, że lubi się uczyć chemii i biologii. No ja po prostu nie wytrzymałem, zacząłem się śmiać, ludzie się na mnie patrzą jak na idiotę, no ale... No wiecie, no... Wiecie, jakieś głupie digidongi. No. Więc, co tam jeszcze mogę powiedzieć? No, taki normalnym chłopakiem. No i pamiętam, pod koniec drugiej klasy chciałem w piątkę przyjaciół być w pokoju oczywiście, tak? No i się nie udało, ponieważ były czteroosobowe pokoje. No było mi bardzo smutno z tego powodu i przedzieli mi do takiego Karolka Pomidorka, pozdrawiam Karolka, mojego fana wielkiego, i z tym Andrzejem nowym. No ja mówię, no spoko, kurde, no zdarza się, tak, jest trzecia klasa, będę też może z nimi. No i patrzę się na ten pokój, no spoko, ja sobie biorę po prawej łóżko, kolega na lewej. No a ten Andrzej mówi, że gdzie jest balkon? My mieszkaliśmy na pierwszym piętrze, tak, bo to był jednopiętrowy taki budynek. Ja mówię, no balkonu nie ma, tutaj poddasze jest. On, no dobra, dobra, szkoda, to ja śpię na podłodze. A my się patrzymy, ja się na Karola patrzę, Karol się na mnie patrzy, my się na niego patrzymy. I tak, nie no, nie wiem, marsjanki jakieś brał dzisiaj, czy coś, nie wiem, przeterminowane. On mówi, powtarza, no ja na podłodze będę spał. Ja się pytam, Karol się załamał, już zemdlał powoli, tak, zemdlał chłopak, odwodniony. Bo, no tak, no odwodniony był chłopak. Na podłodze będzie spał. No i no dobra. Pytam się, dlaczego będziesz spał na podłodze. On mówi, że jest alergikiem i że w tej pościeli jest za dużo jakichś pyłków, czy wiecie, jakichś digidongów. Tak, pozdrawiam hamburgerka tutaj leżącego. <clears throat> No i mówił, że będzie spał na podłodze. Wyjął ze swojej walizki, taki miał trzy walizki, co nie? Ja nie wiem, jakim cudem wziął to. Nie no, z dwie miał, przepraszam, bo przesadziłem.
Wyjął z walizki śpiwór. No ja patrzę się, co nie, kurde, tutaj namiot będzie jakiś rozstawiał, czy co. Nie wiem, tak się spojrzałem na niego jak na idiotę, no nie będę ukrywał. <clears throat> No. No i on rozstawia ten śpiwór, bo tak była 18, wiecie, obiad, kolacja za pół godziny. Idziemy na ten obiad, obiad, kolację. Ja tam jem obok niego. No wiecie, no, nie było miejsca, to trzeba było usiąść. Ja się pytam, Michał, no dobra, ale... Znaczy Andrzej, już, <laughs> dobra, wydało się jego imię, ale z nazwiska nie podam. <laughs> Dobra, no, się spytałem, no dobra, nie przesadzaj, no tam 5 dni możesz przespać, co nie, nie dostaniesz raka czy coś. No, on mówi, że nie, że proszę nie podważać jego zdania, przepraszam, słowa tam. No i dobra, tam się nie będę z nim kłócił. Dobrze, no, on w ogóle tam pamiętał, ja się właśnie kiedyś go spytałem, że to powtórzę, ale spytałem się, bo miał bardzo dobrą ocenę, on tam miał szóstkę z biologii w gimnazjum, rozumiecie to, jak można mieć szóstkę z biologii? Ja miałem trójkę i byłem z siebie dumny, a co on szósteczkę miał? On trochę się podlizywał tam nauczycielom, wiecie. No i ja się pytam, no kiedy ty się uczysz, co nie? Bo tyle takie dobre oceny, masz stopnie i masz szósteczki. On mi mówi, że się nie uczy, a ja się pytam, jak ty się nie uczysz, jak tak dobrze na wszystko znasz odpowiedź praktycznie z biologii i z chemii. Te dwa lubił. I poszedł na biolchemę, serdecznie go pozdrawiam. Biolchema. A on mi mówi, że w ciągu roku szkolnego to on sobie hoduje tam różne warzywka, tam jakieś fioletowe truskawki, tam pomidorki, marcheweczki, ale powiem jedno, że jego ciasto <clears throat> takich fioletowych marchewek, nie wiem czy wierzycie mi, ale naprawdę takie są marchewki, wpiszcie sobie w Google, to robił takie ciasto dobre, że kurde, można było się oblizać 5 razy i czekać na następne. I bardzo dobre babeczki, pozdrawiam, ale to nie o to chodzi. No i jeszcze wspomnę, że byliśmy w tym pokoju i jak była ten, miał tam koleżankę, wziął sobie laptopa, nie, miał tam tablecika oczywiście, gadał sobie w nocy z jakąś koleżanką, co nie? Tylko że ona była lesbą, tak się okazało. No ja tam gadam, Michał, co ty tam wyrywasz, co nie? Już nie będę mówił Andrzej, bez sensu, tak? Ja się pytam, z kim ty tak rozmawiasz? Co to za jakieś podrywy są, Michał? Przecież ty lubisz chłopców. <laughs> Przepraszam, nie mogłem się powstrzymać. Kappa. No i on mówi, że z koleżanką. Ja no, tam na kamerkach gadali, wiecie, to już był taki level hardy znajomości, już wiecie. Te sprawy. Ja tam patrzę w tej kamerce, tam jakaś dziewczyna, powiem, że nawet ładna. Siedziała w samej bieliźnie XD, nie wiem, <laughs> co tam robili, nie pytam, tak, mnie to nie obchodzi. I ona mi od razu na wstępie mówi, no siema, ja mówię siema, siema, tutaj Danielek jestem. Ona, no cześć, cześć, ja tam się, nie pamiętam jak się nazywa, Wiktoria i jestem lesbą.
No, jak ja się zszokowałem, że ktoś mi na starcie powiedział, że jestem lesbą, no to ja się zszokowałem, co nie? Ja po prostu nie wiedziałem, co się stało. Co się stanęło po prostu. No ja nie wiem. No i był taki fakt, że on tam z nią gadał do 2 w nocy, tak, wiecie, tam o 24 trzeba iść spać, tam pan chodzi, tam nauczyciele chodzą, wiesz, udaje, że śpisz, tak, kappa, kappa. I potem, wiesz, otwierasz oczy i impreza jest. No i ten Michał po rozmowie o 2 w nocy, my tam już śpimy, co nie, bo wiecie, na 6 trzeba wstać, no to co ja będę jakieś imprezy robił? Tylko, wiecie, będę spał sobie i jestem grzecznym chłopcem i się nie kłócę, no, kappa. No i w ogóle on właśnie o tej 2 w nocy wstawał i mył głowę. Stwierdził, że ma brudną głowę, więc musi umyć, tak? My tam Karol się budzi, co nie? Karol nie wie, co się dzieje. Ten chodzi do tego klopa, co nie? Znaczy, no wie, do łazienki. Zamyka się na te 3 godziny, myje tą głowę. Ja nie wiem, on ma taki mop na tym głowie, że trzeba tak długo go myć. Ja nie rozumiem, ja mam krótkie włosy i jestem zadowolony. No, kappa. I on normalnie co 3 godziny, nie, tak wychodził po 2 godzinach i po godzinie leżał, leżał na tej podłodze, bo wiecie, na podłodze są zarazki, ale on musi spać na tej podłodze, bo jest alergikiem, wiecie, takie kappa, co nie, tłumaczenie. I nie może spać i jest brudny. Jak leży na podłodze, to jest brudny, wiecie, jak jest taka zasada, że 3 sekundy nie leży, to jest czyste. No, ja takie coś nie wierzę, wiecie, tam pchły, kurde, <laughs> wszystko wchodzą. No. No i on się kąpał, co nie, tam mył, w ogóle on jak już umył głowę, co nie, i się oblał tam kropelką, to on musiał już się cały umyć, bo jest mokry i wiecie, i jak się mydłem nie umyje, to kappa, to już jest wszystko źle. No. No i ogólnie, dobra, mówiąc, pamiętam jeszcze, to był ten drugi kolega, tak? To już wszystko o Michałku powiedziałem. O Michałku powiedziałem. To teraz o Karolku powiem. To był Karolek taki, który taki był, taki... On kłamał przez 3 lata, tak oszukiwał wszystkich, wiecie, taki oszukaniec, taki kłamczuszek, wiecie. No i ja byłem z nim w pokoju, tam Michał to, on w ogóle tam, nie wiem, ćpał coś tam, jakieś marsjanki przeterminowane i leżał tam, w tym śpiworze się zakrywał cały. Naprawdę, jak on spał, to on się cały zamykał. Ja nie wiem, on robił sobie taki mały otwór na buzie, tak, ładnie się wyrażam, tak. Robił sobie otwór na buzie i oddychał. No oddychał sobie chłopak tak, no, jak gąsienica wyglądał, się zawsze z niego śmiałem. No. No i był ten Karolek, na przykład pierwszego dnia usiadliśmy sobie, graliśmy w karty i był taki drugi kolega, taki Przemo, Elo, Emo, tak? Na niego, nie pamiętam jak nazywaliśmy go. Nie, dobra, nie powiem, nieważne, tak? No on był w innym pokoju, blisko nas mieszkał i grałem z tym Karolem w karty i jak przegrywałem, no przegrywałem tam, wiecie, tam grałem z nim, żeby się nie obraził czy coś, bo nie mam z kim gadać, to z nim pogadam, się pośmieję. Gramy w te karty, kurde bele. No i on wygrywa. Ja mówię mu, Karol, ja wygrałem. On mówi nie. Patrzy, wygrałem, tutaj masz szachmat, XD, XD. No on mówi, no wygrałem, wygrałem, sorry Daniel, ale jestem lepszy od ciebie. A ja mówię nie.
No dobra, on już powoli się już denerwuje na mnie, że jak to nie, jak tutaj wygrał. Czemu go oszukuję w oczy? Ja już dzwonię do kolegi takiego, Przemka, którego się on boi. Ja mówię, Przemek, tutaj mamy gościa, który kozaczy do nas. Dobra, dobra, będę za chwilę. Dobra, odkładam telefon. Karol już się przestraszył, Karol już na łóżko wsiada. Zwija się w kulkę w takiego żółwia. Wiecie, tak, żeby nie bolało go, jak się będzie biło. No i przychodzi Przemek, co nie? Przychodzi Przemek i zaczyna, wiecie, tam, no tak nie szturkać, tak dokuczać mu tak, nie wiem, jak takie gilgotki, no. No Karol to się składał, co nie, jak dżdżownica latał po tym pokoju. No rip, tak można w komentarzach znicz zapalić za kolegę. No i ogólnie zabawnie było, zabawnie powiem wam było na tej wycieczce zielonej szkoły. Ale troszeczkę żałuję, że nie byłem w pokoju z kolegami w pięcioosobowym, ponieważ był czteroosobowy pokój. Bardzo żałuję, ale wiecie, mogłem teraz opowiedzieć wam taką historyjkę. Myślę, że spodobała wam się ta historyjka. Myślę, że się nie nudziliście przy niej, nie zasnęliście, tak? No więc ja myślę, że to będzie na dziś to wszystko, tak? Jeżeli wam się spodobał odcineczek, możecie zlajkować, zostawić dobry komentarz, zawsze to pomoże i mnie zmotywuje do następnych odcineczków. Jeżeli chcecie jutro odcineczek, oczywiście możecie napisać. Ja pozdrawiam Kacpra Urbańskiego i Urbana. Trzymajcie się, mordy.